Implementowanie dyrektyw A M L do polskiego porządku prawnego nałożyło na, na uczestników obrotu gospodarczego nowe obowiązki związane ze zjawiskiem prania pieniędzy i finansowania terroryzmu. Na podstawie przepisów ustawy A M L instytucje obowiązane, obejm-, obejmujące również banki oraz podmioty prowadzące działalność gospodarczą, zostały zobowiązane do opracowania oraz wdrożenia wewnętrznych procedur służących skutecznemu ograniczeniu ryzyka związanego z praniem pieniędzy oraz finansowaniem terroryzmu. W ramach wdrożonych procedur instytucje obowiązane zostały zobligowane do stosowania środków należytej staranności wobec klienta, tak zwanych środków bezpieczeństwa finansowego. Obowiązek stosowania tych środków ma charakter prewencyjny w stosunku do ryzyka, jakim jest wystąpienie prania pieniędzy i finansowania terroryzmu. Stanowią obligatoryjne działania instytucji, których skutkiem powinno być niedopuszczenie do wykorzystania obrotu finansowego do popełnienia przestępstw. Dokonanie odpowiedniej analizy pozwala instytucji obowiązanej na określenie zakresu środków bezpieczeństwa, które należy wdrożyć w odniesieniu do konkretnego klienta. Instytucje obowiązane mają prawo do stosowania uproszczonych lub wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego w zależności od ustalonego poziomu ryzyka. W praktyce ocena ryzyka prania pieniędzy lub oraz finansowania terroryzmu odbywa się na podstawie informacji zgromadzonych i przeanalizowanych w ramach programu Poznaj swojego klienta. Przeprowadzenie przez podmioty gospodarcze oceny ryzyka oraz wdrożenie odpowiednich środków bezpieczeństwa finansowego w ramach programu Poznaj swojego klienta jest kluczowe w relacjach z bankami, z którymi te podmioty zawarły umowę o prowadzenie rachunku bankowego. Banki są uprawnione do zawarcia umowy o prowadzenie rachunku bankowego pod warunkiem, że przed dokonaniem transakcji zastosują środki bezpieczeństwa finansowego związane z identyfikacją i weryfikacją tożsamości klienta oraz beneficjenta rzeczywistego. W sytuacji, gdy bank uz-, uzna, że przeprowadzona transakcja za pośrednictwem rachunku bankowego stanowi potencjalne ryzyko związane z wykorzystaniem działalności instytucji finansowej do popełnienia przestępstwa, prania pieniędzy lub finansowania terroryzmu, bank zobowiązany jest do podjęcia działań wobec klienta. W zależności od wyników podjętych działań przy, w przypadku skutecznego je-, i jednoznacznego wyjaśnienia sytuacji, bank może kontynuować relacje z klientem i przeprowadzić transakcję, nie zawiadamiając Generalnego Inspek-, Inspektora Informacji Finansowej w przypadku, gdy klient nie dostarczy żądanych informacji i dokumentów albo dostarczone informacje okażą się niewystarczające lub niewiarygodne. Bank powinien niezwłocznie złożyć zawiadomienie do Generalnego Inspek-, Inspektora Informacji Finansowej. Reasumując, blokada rachunku bankowego w świetle przepisów A M L to jeden ze wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego stosowany przez banki w sytuacji wykrycia wykorzystania lub prób, prób wykorzystania działalności instytucji finansowej dla celów mających związek z popełnieniem przestępstwa prania pieniędzy lub finansowania terroryzmu. Pomimo że blokada rachunku bankowego może być uciążliwa dla klientów, przede wszystkim prowadzących działalność gospodarczą, to do takiego działania bank jest zobowiązany na podstawie wewnętrznie obowiązujących przepisów mających na celu przeciwdziałanie prania pieniędzy i finansowania terroryzmu. W celu zminimalizowania ryzyka zablokowania rachunku bankowego, na którym znajdują się środki pieniężne, lub doprowadzenia do jak najszybszego odblokowania rachunku bankowego należy unikać podejrzanych transakcji, zwłaszcza o wysokiej wartości, dokumentować źródło dochodów i być gotowym do dostarczenia stosownych wyjaśnień do banku, regularnie aktualizować dane w banku, w tym informacje dotyczące beneficjentów rzeczywistych firmy, monitorować przeprowadzone transakcje finansowe i nie ignorować próśb banku o dodatkowe informacje w ich zakresie. Podjęcie działań przez osoby prowadzące działalność mających na cel, na celu sprowadzenie, sprawdzenie swoich kontrahentów w ramach programu Poznaj swojego klienta w świetle przepisów ustawy A M L jest niezwykle istotne w relacjach z bankiem, ponieważ brak wyjaśnienia okoliczności przeprowadzenia podejrzanej transakcji może prowadzić do poważnych konsekwencji polegających na zgłoszeniu zdarzenia do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej, który następnie przekazuje bankowi żądanie dalszej blokady rachunku bankowego oraz niezwłocznie zawiadamia właściwego prokuratora o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, prania pieniędzy lub finansowania terroryzmu.